Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki będzie szybszy odcinek. Mianowicie mam taką sytuację, że musimy wyciąć szybę z tyłu w Hondzie Accordzie. A nie, przepraszam, w Acurze tsx. Tak. Chyba tak. Czyli amerykańska odmiana Hondy. Ogólnie tak. To, co tu widzicie, nagram Wam osobny odcinek o tym, czyli zmiana całego poszycia błotnika tył. A w tym odcinku tutaj sobie ciachnęliśmy ostatnio szlifierką tylko po prostu błotnik wstawimy na, wiecie, oryginalne łączenie na zgrzewach. Szyba tyłu musi wyjechać. Spoiler chyba zostanie, mam nadzieję, że nie będzie trzeba go odklejać. Cały środek mamy już rozebrany. Nie wiem, czy to na tyle jasno będzie, żeby wam... O nie, w miarę na kamerze widać. I wjedziemy raczej gdzieś tu od dołu tym nożem do wycinania tej uszczelki, a potem już żyłka. No i całe sedno odcinka. Słuchajcie, taki zestaw. On na Allegro chyba 9 dyszek, u Michała w hurtowni chyba dałem 70, więc no chyba mega tanio. Czy to się w ogóle sprawdzi, czy to da radę, nie wiem, za chwilę się przekonamy. Dobra. Mamy coś takiego. Na minus mam tylko jedną łapkę na dzisiaj, nie znalazłem więcej. Ale do wyklejania, do wycięcia znaczy się tej szyby chyba jedna powinna wystarczyć, jakoś sobie damy radę. Wstępne założenie. Bierzemy ten szpikulec, przekładamy żyłkę i jak już żyłka przejdzie, to te dwie rączki. No i wycinamy. Zobaczymy, czy będzie tak łatwo, jak się mówi. Ja tam kamerkę ustawię na statyw i łapcie jakiegoś timelapsika. Zobaczymy, jak to pójdzie. Słuchajcie, pierwsza próba zakończona trochę niepowodzeniem. Ucięliśmy z 30 cm i nam drucik pęknął. Po prostu za mocno robiliśmy to pod skosem, przez co materiał się zmęczył i pęknął. Tak przypuszczam, prawdopodobnie przez to właśnie się zerwało. Przewlekamy drugi raz, no i próbujemy dalej. Ale ogólnie powiedzmy, że idzie to w miarę sprawnie i nie ma w tym nic skomplikowanego.
No powiem wam, że mamy już trzy krawędzie odklejone. Szyba już jest praktycznie wolna. Cztery razy nam się linka zerwała przy tej operacji całej, ale przy każdym nawleceniu linki jest coraz sprawniej. Mamy z dwóch stron, tu skończone na tych krawędziach. No i teraz chyba najgorsza część, czyli sufit. Tu wam nie pokażę raczej, ale tutaj mniej więcej tam w tych rogach szyba ma takie kołki, żeby nie spadała w dół. Tak jak przy wklejaniu pewnie to jest mega fajne. Tak przy wycinaniu dla nas jest to mega utrudnienie, bo musimy tą linkę przekładać co chwilę. Dobra, jeszcze raz timelapsik. Widzimy się za chwilę, mam nadzieję, że już z szybą poza samochodem. Kurde, trochę się przy tym zmęczyłem. Jakieś takie wskazówki ode mnie, jako osoby, która wycinała to pierwszy raz. Duży gąd żyłki i mniej ruchów, a nie mniejszy i więcej ruchów, bo wtedy ta żyłka się przegrzewa i znacznie szybciej pęka. No nam 4 razy chyba pękła, ale jej w zestawie jest i tak taki nadmiar, że spokojnie tam sobie wystarczy nawet na parę wycięć. Jakbyście to robili pierwszy raz i by wam pękała, to i tak wystarczy. Dobra, doczyścimy ją trochę i przyklejamy tą łapkę i ją ściągamy. No i po zabiegu powiem wam, jest to we dwie osoby jest to raczej trudność 2 na 10. Nie ma tam, wiecie, żadnych niespodzianek. Nic nie pękło, nic się nie uszkodziło. My sobie teraz to wyczyścimy, bo tu chcemy na tych po prostu, wiecie, tu było wcześniej wycięte, tu dotniemy do końca i nowy błotnik na zgrzewach fabrycznych sobie zrobimy tak, jak powinno być, nie? Tu jak widzicie, jeszcze chwila pracy przed nami jest. Ale o tym wam nagram następny odcinek. Nie będziemy raczej mieszać, wiecie, wycinania szyby. Taki dzisiaj na szybko chciałem wam nagrać, co tam w ogóle u mnie robię, bo temat BMki Michała stoi trochę w miejscu, więc aktualnie sobie robię taką Hondę. Tu już widzicie, wszystko żeśmy na zgrzewach rozwiercili.
Musimy wstawić, trochę wstawimy z tej ćwiartki, bo kupiliśmy całą drugą ćwiartkę zdrowiutką. Wstawimy to poszycie wewnętrzne. To całe wywalimy, bo to jest nam niepotrzebne totalnie. No i nie wiem, może tam do niedzieli skończymy spawać. To bym wam jakiś odcineczek z tego wstawił. A jeśli chodzi o sam zestaw z Yato, ten za tam, nie wiem, 7 dyszek jakoś, to szczerze powiedziawszy używałem tej linki, żyłki i tych rączek. Raz sobie wjechałem tym nożem, ale żyłką idzie lepiej. Wiadomo, oczywiście bez czytania instrukcji. Podejrzewam, że jakbym przeczytał instrukcję, to by to szło znacznie sprawniej, bo to nawet szczerze powiedziawszy nie wiem, do czego to jest. Może jakiegoś chwytania szyby, nie wiem. Mniejsza z tym. Tak czy inaczej, pierwsza próba, totalna gdzieś tam amatorszczyzna i no i się udało i wiecie. No tak jak mówiłem, nigdy nie wycinałem sam, bo zawsze miałem chłopaka, który po prostu mi przyjeżdżał i to wycinał. A teraz miał, że tak powiem, problem z czasem, więc musiałem improwizować. No ale udało się i wszystko spoko. Teraz za, nie wiem, za tydzień pewnie będziemy wklejać, ale to jeszcze chwila czasu. Wiem, że tam jakiś, no klej do szyb to na pewno mam, ale jeszcze tam jakiś jest chyba podkład pod ten klej czy coś takiego, nie wiem. Zawsze to fajnie porobić coś nowego. No dobra, raczej filmik wyszedł ultra mega krótki, pewnie jakieś 5 minut, raczej 8 się nie uzbiera, no ale trudno. Trzymajcie się i na dniach będzie odcinek, jak sobie tą ćwiartkę razem z właścicielem tej Hondy spawamy. Więc tam już będzie pewnie dłuższy odcinek i więcej konkretów. Na razie i do następnego.